Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w, we wtorek. E, Dzisiaj mamy minus trzynaście stopni. E, W tej chwili jest minus trzynaście, ma być minus dwanaście, najwyższa temperatura dziś. Dzień pochmurny, chociaż wyglądam za okno i świeci słońce. Widać, że mm, słońce świeci, czyli, czyli nie sprawdza im się to tak do końca, ale tak czy owak minus trzynaście mówi tutaj mi strona internetowa pogodowa. Także zaczynamy dzień od zakupów na mm, stronie Walmart. Moje dzisiejsze zakupy łącznie z y, tipem dla kierowcy, takim tym napiwkiem, pięćdziesiąt dwa i pięćdziesiąt sześć centów. pięćdziesiąt dwa dolary i pięćdziesiąt sześć centów. Zaraz pokażę, co przyszło. W dzisiejszych zakupach y, przyszło sos pomidorowy, takie masło, jakie smarowidło, dwa kefiry, jak zawsze kupuję prawie za każdymi zakupami, kupuję jeden bądź dwa te kefiry. One są takie, takie normalne, bez jakichś tam dodatków smakowych. Tutaj y, tą pasztetową kupiłam, bo bardzo mi smakuje. Jak ostatnio miałam, to bardzo mi smakowała. Kapustę kiszoną, zawsze się przyda na jakieś tam surówki. Ym, Idaho potatoes, y, ziemniaczki, lubię te, bardzo te Idaho. Potem sour cream, czyli śmietanę, bardzo dobra jest ta Daisy. Uh, chive and onion cream cheese, to jest taki serek kremowy do roladek z szynki, z serka i ogórka i ewentualnie papryczki, co mi tam do głowy przyjdzie. Szynkę mam. Przyszedł olej, taki canola oil, czyli rzepakowy, syrop dla Andrzejowych, tych, do Andrzejowych, yy, Andrzejowych go, gofrów, cottage cheese, czyli taki serek wiejski, dwa do jedzą, jedzenie dla puszki dla kota, yy, tutaj takie Friskies przyszło i przyszło taki Cascade yy, yy, do zmywarki taka. Yy. Ta, ja je bardzo lubię. Próbowałam te najtańsze, ale zauważyłam, że o wiele lepiej myją te, te takie troszkę droższe i zdecydowałam się je kupować. Po prostu będę bardziej oszczędnie gospodarowała, będę czasami częściej myła ręcznie, że tak powiem, ale naprawdę tamte takie najtańsze, one nie myją tak dobrze szczególnie. A tutaj to, przy, to po jak myję tym, to jak, jak tak błyszczy wszystko pięknie. Byłabym sobą, gdybym nie nagrała kota. Leży sobie na zwykłym miejscu.
I tak, dzień zaczyna się, jest w tym momencie godzina trochę po dziesiątej. Zobaczymy, co dalej. Jak to nagrywam, jest godzina koło dziesiątej, mieli tu być wcześniej ci od naprawiania tej rury. Już, już są zniszczenia, już są takie bąbelki na suficie, nie wiem, co się dzieje, to jest świeżo zrobione, odremontowane i stan tego jest taki, jaki widać. Ta rura tam, to chcę wszystkich poinformować, że jest to ta, ta dziura taka, to jest od, od odprowadzania yy, z tej, z suszarki. Yy, także dla tych, co nie wiedzą, jak to działa. Jest to odłączone w tym momencie moja suszarka. Na razie nie mogę nawet pralki używać. Zobaczymy, co oni tam powiedzą. Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym dniu, we wtorek. I właśnie skończyłam tam ogarniać trochę chatę i postanowiłam trochę powiedzieć, trochę po, porozmawiać. Otóż, no, przyznam się szczerze, że niedobrze się dzieje w Ameryce. Już, jak wiadomo, kolejny człowiek został zastrzelony. Ja na ten temat nie będę mówić dużo, ale, ale to budzi niepokój, że z tego może powstać coś, coś naprawdę złego, że, że po prostu to wszystko idzie w złym kierunku. I tak, w takich niespokojnych czasach jest bardzo ważne, żeby skupić się na jakichś takich pozytywnych stronach życia, bo no i Polska jest tam blisko Ukrainy i, i tutaj ja jestem dość blisko, bo od Mine, Minnesoty dzieli mnie mm, jakieś pięć do pięciu i pół godzin jazdy samochodem, także jest to no, orzut beretem, jak zwłaszcza na warunki tutaj amerykańskie. Staram się nie myśleć o takich rzeczach. W Milwaukee był protest u nas w ten poniedziałek. Zaraz w sobotę chyba była strzelanina i w, ponie- w poniedziałek był protest. Po prostu nie sposób jest to ominąć w wiadomościach, w newsach, jak o tym piszą. Ja staram się o takich negatywnych rzeczach jak najmniej myśleć, aczkolwiek no nie da się, jak to się widzi non-stop. Ja dzisiaj chciałam trochę powiedzieć na temat tego komentarza, który wywołał we mnie takie emocje, emocje i powiedziałam tam tak, no niezbyt ładnie się wyraziłam o tej osobie, która ten komentarz pod, na obcym kanale, na innym kanale dała. Otóż to był komentarz, coś takiego w typie, że ja pokazuję swoje nędzne życie w YouTube.
Osoba ta wyraziła się nędzne życie. Gdyby powiedziała, że pokazuję życie, to ja bym nic tak nie, specjalnie nie robiła z tego jakiejś dramy. Zresztą teraz też szczególnie nie robię, ale chciałam powiedzieć, że ja nie wiem, dlaczego ta osoba mówi nędzne życie, skoro ona mojego życia tak naprawdę nie zna, jak ja mam życie. Ja potrafię się cieszyć z małych rzeczy. To jest moje bogactwo. Moim bogactwem jest to, że jestem osobą życzliwą lu- ludziom. Yy, po prostu umiem, umiem znajdować radość w, w małych rzeczach. I takie mówienie, że pokazuję nędzne życie, to jest moim zdaniem troszeczkę nie, nie fair. Warto by było, żeby może ta osoba zaczęła się cieszyć z życia bardziej niż być takim sfrustrowanym, yy, sfrustrowaną osobą i ciągle tam yy, dogadywać takie różne przykre rzeczy. Yy, yy, Taki, taki spokój w tych dzisiejszych niespokojnych dniach jest bardzo ważny i to jest, i to jest dla mnie naprawdę prawdziwy skarb. Czekajcie, tam chyba... No, dogrywam się jeszcze troszkę. Chciałam, chciałam powiedzieć, że no oprócz tego, że znajdywać, w, znajdować radość w takich prostych rzeczach dnia codziennego jest bardzo ważne dla mnie. Również jest ważne dla mnie takie nie, nie gonienie za pieniądzem. Jak ja widzę, jak się prześcigują ludzie w pogoni za pieniądzem, a ja się cieszę z tego, co mam. Ja nie potrzebuję rozpychać się łokciami. Mi to, co ja mam, po prostu wystarczy do życia. Nie potrzebuję tam szczególnie więcej. I to jest naprawdę jedno z takich najbardziej rzeczy, które sama w sobie doceniam, że nie jestem jakaś taka zaangażowana w, w gonienie za jakimiś tam, tam materialnymi rzeczami. I staram się, jak, jak coś jest gorzej w moim życiu, staram się po prostu zawsze przeciwstawiać tej złej sytuacji jakąś dobrą i wtedy po prostu jakoś się łatwiej żyje. Umiem, umiem cieszyć się życiem po prostu. A jak ktoś takiej umiejętności nie posiada, to choćby nie wiem, jakie skarby materialne miał na ziemi, to nigdy zadowolony z życia nie będzie. I, i ja po prostu całkowicie się nie zgadzam z, ze stwierdzeniem tej osoby, że moje życie jest nędzne. To, że ja nie mam pieniędzy tak szczególnie dużo, czy że nie jestem jakąś tam miliard, milion, milionerką, to jest mało istotne. Ja pozwolę sobie przytoczyć takie zdanie z książki Testament Johna Grishama. To jest, to był pra, to jest prawnik. Ja dużo książek też prawniczych czytałam. On jedną książkę napisał pod tytułem Testament i w tej książce jest coś takiego, że yy, Jed-, bardzo ekscentryczny miliarder, multimiliarder, bo, bo jego majątek szacowano na jedenaście miliardów dolarów. Miał to oczywiście ulokowane w różnych tam, że w różnych tam korporacjach i tak dalej. Skacze z któregoś tam dziewiętnastego czy któregoś tam piętra swojego budynku, no i wiadomo, ginie na miejscu, a potem rozpoczyna się batalia o jego spadek. Jego spadek jest niebotyczny, on tam się znajduje na którejś tam y, y, miejscu listy Forbesa, ale, ale to nieistotne jest. Dzieci zaczynają, dzieci jego byłe żony, bo miał aż ich sześć, y, zaczynają walczyć o spadek, który to spadek ostatecznie zostaje przydzielony nieznanej, nieślubnej córce tego oto, oto jegomościa, tego właśnie tego, o którym mowa, tego miliardera, która jest misjonarką w Amazonii, gdzieś wśród jakichś dzikich plemion Amazonii. Prawnicy tego faceta, tego miliardera, jadą do Amazonii, odnajdują ją i przekazują jej tę wspaniałą, jakby się chciało, jakby się wydawało wiadomość, że odziedziczyła takie straszne pieniądze. A ona im odpowiada coś takiego. Mój ojciec był złym człowiekiem i teraz yy, tłucze się po piekle. Jakoś tak to powiedziała. Już nie pamiętam dokładnie, ale bardzo mi się to zdanie podobało. I jestem przekonana, że oddałby chętnie te swoje jedenaście miliardów za szklaneczkę zimnej wody. Także no, mówię, że po prostu trzeba umieć się cieszyć z drobnych rzeczy i wtedy po prostu jest, to życie staje się lepsze. A pieniądze tak naprawdę szczęścia nie dają. Ułatwiają życie, ale nie dają szczęścia. I ja się cieszę, że taką mam postawę życiową, zawsze taką miałam, że umiałam się cieszyć z małych rzeczy. Jak było dobrze, było dobrze, jak było trochę gorzej, było gorzej, a w ogóle to jest dobrze, jak jest nie za dobrze. Taka jest moja filozofia życiowa. Bo jak jest za dobrze, to wiadomo, że bardzo często się zdarza, że to jak jest za dobrze, może się wkrótce zmienić i na o wiele gorzej, nie? Także mam tak jak mam, cieszę się życiem, tego, tego, tego Wam życzę wszystkim i pozdrawiam i do następnego razu.
Dzisiaj na lunch przyrządziłam sałatkę, taką z tuńczyka. E, tutaj w tym, w tej miseczce jest już to wszystko zamieszane, dlatego taka upaprana jest ta miska, mm, za co przepraszam. E, no i tuńczyk jest z wody, dwie puszki tuńczyka, troszkę pieprzu, dalej relish, sweet relish taki z ogórków, majonez oczywiście, cebulki troszkę, bardzo drobno posiekanej, marchewka potarta na grubych oczkach zamiast selera, majonez oczywiście już mówiłam i na ostro dałam pieprzu cayenne, dlatego że dlatego jest taka różowawa ta, ta sałatka. Teraz muszę trochę odczekać, żeby się to wszystko razem przegryzło. No i będziemy to na chleb kłaść i będzie taka, taki sandwich. Amerykanie to też często jedzą z y, tym y, serem. Sandwich to jest taki chleb, ser i ta, sała, i ta sałatka z tuńczyka, z tym, że oni dają seler. Ja wolę marchewkę niż seler, także dodałam marchewki i trochę pieprzu cayenne. Może jeszcze dodam papryki, nie wiem, będę musiała to wszystko skosztować, jak się to przegryzie i zobaczę. Oto mój dzisiejszy lunch. Jest to chleb, potarty serek, ponieważ nie mam plastrów sera, to miałam taki potarty w lodówce, także położyłam go na wierzch chleba. Następnie jest sałatka z tuńczyka z marchewką na ostro. Bardzo dobra, bo próbowałam. No i znowu kolejna warstwa chleba. Tak tutaj w Ameryce ludzie takie sandwicze sobie robią. Często jeszcze kładą sobie jakiegoś pomidorka, jakiegoś, jakąś sałatkę. Ja tam, ja, ja, ja tam y, liście sałaty chciałam powiedzieć, jakieś tam ziele, zieleniny na kanapkach nie lubię. Tak jak już to mówiłam parę razy, wolę sobie zieleninę zastąpić innym, w innym posiłku. Także tak wygląda dzisiejszy mój lunch. Mam nadzieję, że będzie dobry. Jeśli zjem tylko jedną połowę tego, to drugą zostawię sobie na później. A na deser pyszny mus brzoskwiniowy z bitą śmietaną. Smacznego.